Siema widzowie, jest pierwszego listopada, godzina trzynasta, jesteśmy już na lotnisku z całą kadrą.
Hej!
Czeka nas teraz prawie sześć godzin lotu, mamy z Olą serial pobrany o Michaelu Jordanie, także będziemy oglądać i odezwiemy się do was już na pewno na miejscu. Będziemy robić teścik jedzenia w samolocie.
Wygląda ogólnie mega dobrze. Pierwszy raz w samolocie dostałam takie jedzenie i nawet jest ciasto i ja się służę.
Ja też, no.
Dojechaliśmy do Taszkentu.
Dałyśmy sobie serial o Michaelu Jordanie.
Ogólnie polecamy serial o Michaelu Jordanie.
No, spoczko.
Ja na przykład polecam. Uważam, że był bardzo fajny.
No, fajne. A ogólnie to jest cztery godziny różnicy, jest u nas pierwsza czterdzieści.
Tak.
Także jesteśmy w nocy. Mamy godzinę trzecią piętnaście, jesteśmy w hotelu po całym dniu. Dotarłyśmy, jesteśmy w Uzbekistanie, udało się. Siema widzowie, jest dziewiąta, my właśnie wstaliśmy na śniadanie. Zaraz lecimy na bazar ogólnie. Także się mega cieszę, bo chcę już tutaj zobaczyć Uzbekistan, co się tutaj w ogóle dzieje. Korek w ogóle jeden wielki. Ciekawostka, co drugi samochód tutaj to jest Chevrolet.
Чья там?
A.
Кучук канчадан?
Witamy w Uzbekistanie. Patrz, co tam się dzieje.
Jesteśmy teraz na drugim targu, w ogóle tutaj jest pełno jedzenia.
Jestem w szoku, tutaj nagrywali Azja Express, nie wiem, czy oglądacie, i na przykład tutaj mega ciężkie jest to, że to jedzenie nie jest poselekcjonowane na tym bazarze i tu nikt nie mówi po angielsku, nikt nie mówi po angielsku, a jest stoisko na stoisku. Jest pięknie, budynki robią naprawdę wrażenie i w ogóle każdy detal tego, jaka to jest ceramika, coś niesamowitego.
No. Jestem pod hotelem Uzbekistan. Ogólnie jeździmy wszędzie taksówkami, także kozak, bo zwiedziliśmy już tyle miasta. Serio, w ogóle jest mega przepaść nad tym, gdzie byliśmy rano, nad e, tym bazarem, a teraz. Wróciliśmy do hotelu i muszę wam pokazać, co kupiliśmy, także zaczniemy pierwsza rzecz, takie ala, ala hałwa, to jest typowo uzbekistańskie i próbowałyśmy, bardzo dobre, także mam tego w ogóle aż trzy paczki.
Piłam specjalnie tradycyjne Uzbekistańskie czapeczki.
W ogóle ja jestem mega zadowolona z dzisiejszego dnia, bo serio dużo zobaczyliśmy przez to, że poruszaliśmy się też dużo taksówkami.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo. Bo taksówki są tutaj tanie, nie?
To no strasznie tanie taksówki, no my wcześniej za chyba siedem kilometrów dziesięć złotych zapłaciliśmy. Ogólnie każdy w sumie kurs waha się około dziesięć piętnaście złotych, także no na trzy osoby to mega warto. E, no fajnie.
Powiedz mi, co ci się najbardziej podobało dzisiaj z atrakcji?
O kurde, ej, chyba ten bazar, ten drugi, co byłyśmy, no.
Mi tak samo.
Ten bazar, no, no.
Bardzo bazar był przepiękny, ten z Azja Express.
No, ten pierwszy, no musisz zobaczyć też ten pierwszy, ale ten pierwszy to w sensie to jest bardziej takie aż przerażające, nie? Bo tam jednak widać tak tą biedę i w ogóle, nie? Tutaj to był taki lepszy, ale no, najlepszy. Ale w ogóle, no, ja jestem mega pod wrażeniem tutaj Taszkentu, zajebiście jest.
Tak.
Zaraz trening, już chillera dzisiaj, jutro też idziemy zwiedzać, bo w sumie jutro mamy jeszcze taki jeden dzień, że mamy cały na zwiedzanie. W poniedziałek już będzie losowanie drabinek i w ogóle tam już. No i we wtorek start zawodów. My prawdopodobnie z Olą w środę dopiero zaczynamy zawody. Także mamy jeszcze, czekaj, ile? Cztery dni. Także lecę robić trening i chillujemy dzisiaj. Siema, siema widzowie. Witamy kolejny dzień, jest godzina ósma.
Dzień dobry, dzisiaj wstałyśmy, jesteśmy naprawdę w pozytywnym moodzie, prawie wszystkie.
Dobra, jesteśmy w takim miejscu, fajnie mega wygląda.
Pancake'i z...
Mówiliśmy coś takiego. Jak oceniasz?
Jest spoko na razie, no. Ciekawe.
Mm.
Taki ryż z mięskiem. Dobre, nie? Fajnie przyprawione.
Specyficzne, no.
No, mega dobre. Dobra, Ola zamówiła takie pierożki.
Próbujemy.
I próbujemy.
Robimy testa.
Wyglądają fajnie.
Wyglądają pysznie. Mm.
I co? Też próbuję.
Jest ogólnie mega gorące, ale jest mięsko z um, cebulką w środku.
No, o. No, a to się rozwala. Dobre, no.
Naprawdę dobre.
Jak te gruzińskie.
Tak.
Najedzone, zadowolone.
Strasznie najedzona, naprawdę.
No.
Zjedliśmy za ile?
Za dziewięćdziesiąt złotych na trzy osoby i to takie wypasione porcje, no.
Na trzy takie porcje, że nawet nie zjedliśmy wszystkiego, serio.
No. Serio, nie no, kozak.
A pomimo, że było bardzo dobre, nie?
Lecimy na basen, jesteśmy już po całym dniu zwiedzania. Elo ludzie, jest już godzina dwudziesta druga, my już po całym dniu. Zajebisty dzisiaj był dzień. Jutro już nie ma zwiedzania, jutro losowanie drabinek, no i we wtorek zaczynają się zawody. My prawdopodobnie dopiero będziemy walczyć w środę lub w czwartek.
The next day.
Siema ludzie, my już właśnie po treningu, chłopaki tam tarczują. Ja już po tarczach i czuję się kozacko. Jedziemy zaraz halę zobaczyć, odebrać sprzęt, już odebraliśmy identyfikatory. Także można powiedzieć, że już zaczyna się taki pierwszy dzień związany z turniejem, także już wiadomo, emocje są większe. No i zobaczycie zaraz halę. Ale to wygląda kozak. Jak wrażenie?
Bo ja tam stałam z otwartą szczęką i nawet nic nie nagrałam.
Ja tak samo.
Hala ogromna, nie?
Nie no, ja jestem w szoku, ja też jestem w szoku, jak to w ogóle, serio, ja też chcę zobaczyć, jak to wygląda, ja pier...
Jestem w szoku, kurde. Ja chcę się już bić.
Takie emocje mam teraz po prostu, ja jestem pod takim wrażeniem, serio, ale no jakby do mnie...
Z niej wychodzi, naprawdę. Temperatura czterdzieści pięć stopni.
Do mnie to teraz dopiero dociera, na jakiej w ogóle hali się, gdzie my w ogóle się będziemy bić, że w ogóle jesteśmy na Mistrzostwach Świata i naprawdę no poziom wygląda tak jak Mistrzostwa Świata, nie no jest zajebiście ludzie. Jaram się, ale to motywuje mnie w ogóle to, że jest tak tam, tak no jeszcze ta muzyka, wszystko.
Dobra, a teraz pytanie, zestresowałaś się bardziej widząc tą halę, czy mniej?
Nie, nie, właśnie jak szliśmy, tak, jak szliśmy bardziej się stresowałam, a jak weszłam i zobaczyłam, jak to wygląda, to miałam takie, to jest moje miejsce, co nie wiesz, o co chodzi, że, że zeszło właśnie, że bardziej, no ja, zajebiście.
Niż jak szliśmy. Bardziej cię to podbudowało.
Chciałabym bardzo podziękować firmie K F D za to, że mnie sponsorują i tutaj w dużej mierze dzięki nim mogę się tutaj znaleźć. Chciałam również podziękować innym sponsorom. Pania Lodów Naturalnych w Lubinie, e, Salon Gentleman Barber Shop, dziękuję bardzo Papilandowi e, oraz, oraz Wiktorowi Nazimowi za wsparcie.
K F D, dzień dobry.
No.
E, pierwszy raz będę próbować batonika z K F D. Jestem ciekawa, jak smakuje. Mmm, mega dobry, naprawdę.
Porze jest, nie? On jest spoko, bo jest mega sycący, a zwykły batonik, no. Kozak.
Super, jak chcecie mnie sponsorować?
<laughs> Kot Gosia! A tu hala. Nie no, jest kozak. Kozak, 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 kozak. No i niebieski. Wy nic nie wiedzą, a tu już wylosowane drabinki w ogóle, co się dzieje, ludzie.
Ile emocji, ile emocji!
No, ja walczę z Ukrainką, która ma dwadzieścia pięć walk wygranych przez submission.
No, ja walczę ogólnie z typiarką, która jest y, jakąś tam mistrzynią Azji w sambo, ale wywalone w to jest cały plan na walkę i będzie tak.
No, lech. No. Obie walimy soluby. Stója górą. I będzie git. A z kim walczysz w ogóle?
Ze Francuzem.
Ale widać, jak każdy już w ogóle inny ma nastawienie, każdy jest taki, no.
Jaki, jaki walczy, nie?
Nastawienie bojowe.
Ty z kim bijesz się?
Eee, z Italii.
Z Italii.
Taki chłopak, grappler.
A ty?
Ja z Uzbeka.
Uzbek.
O, a ja mam Angola.
Angola, no.
No, wejdź, a wejdź.
Jestem tu.
Oglądamy walki, przerabiamy.
Dobra, a teraz patrz, a podnieś sobie teraz, zejdź na chwilę.
Co tam? Idę wychillować na saunę, ale czuję się już serio dobrze, bo obejrzeliśmy te walki. Jest taktyka, jutro idziemy do U F C Gymu porobić jeszcze parter coś trzeba, bo no nie ma co mówić, mam dobrą grapplerkę. Wygrała dwadzieścia pięć walk przez submission, ale w zawodach jiu-jitsu. Taką nadzieję, że pokażę jej stójkę. Siema ludzie, mamy wtorek, dzisiaj jest pierwszy dzień zawodów, zaraz Niko walczy, właśnie czekamy na taksówkę, jedziemy na halę. O, Ola jutro walczy, my pojutrze reszta osób.
Już jest fighter mode, to jest fighter.
No, każdy serio, no. Ktoś ma fighter mode. Wiadomo, od wczoraj już są emocje, myślę o Ukraińcy, ale jest dobrze.
Gosia to strasznie, Gosia strasznie, muszę wam to powiedzieć, bo musisz pokazać, jakie są emocje.
Nie no tak, nie no, ale ja pokazuję.
Gosia wczoraj wieczorem rzeczywiście cały czas Ukrainka, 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 nie?
No tak. Nie no, no, myślę, ale dobrze, ja tak muszę się skupić, wiecie, nastawić, a pojutrze już tylko robota i wygrywamy i pierwszy, pierwszy przystanek gotowy, a to dopiero będzie pierwsza przeprawa, ale wiem, że mam mocną kategorię i mnie to motywuje, bo nawet trener mi powiedział, że jak wygram te wszystkie walki, to będę mistrzem z prawdziwego zdarzenia, także to mnie motywuje i trzymajcie za mnie ciągle kciuki. Przed chwilą mieliśmy melanż w taksówce, jakiś ziom w ogóle taką nutę nam łączył.
To było śmieszne, bo to auto było tak małe, a my mamy dwóch takich kloców ze sobą, także było zabawnie.
No. Dobra, wchodzimy na halę. Pierwsze wrażenie. O shit!
And in uh, red corner we have uh, from Estonia.
Dalej nie dowierzam, że tu jestem, dopiero co do mnie dochodzi, ale ta hala jest tak, takie robi na mnie wrażenie. To jest coś niesamowitego i mega się cieszę, że tutaj jestem. No, to jest w ogóle niesamowite, jaki tutaj jest klimat, ile jest narodowości. <laughs> No, szczerze wiem, ja mówię w kółko to samo, ale jest tutaj naprawdę cudownie, w sensie, no to jest takie przeżycie, tak jestem w ogóle wdzięczna, że tutaj mogę być, między innymi dzięki wam wszystkim, którzy płacili mi na tą zbiórkę. Bez was bym tutaj nie przyjechała, nie było mnie tutaj, także trzymajcie wszyscy kciuki.
Decision of judges, wins goes to blue corner, Poland, Nikodem Jankowski.
My właśnie wyszliśmy z hali, Niko wygrał, także jest dobrze, jeszcze ma cztery walki. No oprócz tego dowiedzieliśmy się trochę o kontroli antydopingowej, także spoczko.
Dostałyśmy takie fajne rzeczy.
No także przydatna wiedza, no bo zakładając, że będziemy na podium, to będziemy miały tą kontrolę. No i lecimy teraz coś zjeść i będziemy robić trening. Jesteśmy po raz trzeci w tej samej restauracji, wszyscy zamawiają to samo znowu.
Tak.
No i jest pyszne jedzenie, polecamy.
Szoana.
Szoana.
Sychy, ochy, any, a, więc nie wiem, jak to się czyta.
Polecamy.
My już po treningu w U S C Gym.
The next day.
Siema ludzie, w środę Ola się tam tejpuje właśnie. Ola już się tam tarczuje. Stresuję się mega ogólnie, ale trzymajcie kciuki, żeby wygrała. Dawaj, Ola! Dawaj, Ola! Dobrze!
Flyweight category, fifty-six point seven kilograms, and it's an eight finals match.
Tutaj reflektory, kamery, mamy czempiona pierwszego.
Dzień dobry!
Ola, jak się czujesz?
Mogę zdać relację szybką?
Tak, dawaj.
E, ogólnie walka była mega prosta. Miała twardy łeb, jak nie wiem, naprawdę przysięgam wam, biłam z całej siły, a jebana była twarda, nie?
No, ale zbierała dużo.
Ale ogólnie było super, lecimy dalej, jutro będzie następna.
Dobrze. Lecimy dalej. Byliśmy z Olą na zajebistym spacerze i się czujemy super. W ogóle zeszło ze mnie teraz wszystko, już się cieszę, że jutro walczymy.
Było, było świetnie, ja się zastanawiałam właśnie, co możemy zrobić. Mówiłam do Gosi, że ja tak zrobiłam wczoraj również i dzisiaj to samo.
No.
Wyjdźcie, wyśpiewajcie, wytańczcie, to jest najlepsza terapia, nie?
Serio, mega pomogło. No, kozak, i idziemy się zważyć na kolacyjkę, no i jutro bijatyka, ludzie. Siema ludzie, to jest ten dzień. Za pięć godzin walczę. Właśnie zbieram się z na ważenie. Jest godzina piąta trzydzieści, więc pobudkę miałyśmy wczesną. Ale lecimy się zważyć, wracamy do hotelu na ważenie, na jedzonko. Jest godzina dziewiąta trzydzieści, jesteśmy z powrotem na hali. Byliśmy na śniadanku, zrobiliśmy jeszcze drzemkę, godzinkę. No i to się dzieje, idziemy się teraz zatejpować. I za półtorej godziny wchodzę do klatki.
Jedziesz, Gosia, jedziesz z nią! Dobrze, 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 kręć się!
Over in cage four, fight comes to a stop in round number one, declaring your winner by T K O, fighting out of the blue corner, representing Ireland, Amy Scully.
Super! Brawo! Brawo, ekstra! Kręć! Brawo! Super, ekstra! Uważaj na trójkąt!
Your next fight in cage four, in the junior women's atomweight category, in the blue corner, representing Uzbekistan, Zarnigor Sharipova. And her opponent out of the red corner, representing
No, nie wiem nawet, co mam powiedzieć, szczerze. Strasznie boli serce, bo strasznie zależało mi na tych zawodach. Wiedziałam, że będzie dobra, wiedziałam, że będzie szła po balachę, wiedziałam, że będzie mnie ciągnęła do parteru. No i dałam się wciągnąć w jej grę, zamiast wstawać. Chrupnęło mi ogólnie coś w ręce, boli mnie strasznie ten łokieć. No i odklepałam balachę w pierwszej rundzie już, także moje zawody kończą się już na tym niestety. No ale co mam powiedzieć, serce strasznie boli. Każdy, kto trenuje i daje z siebie wszystko na co dzień, wie, jakie to okropne uczucie. No ale taki jest sport. Ale no co, nowe doświadczenie. Mimo wszystko cieszę się, że mogę tu być. Strasznie jest mi głupio przed ludźmi, którzy we mnie wierzyli. Idę kibicować Oli, bo zaraz walczy.
Three hours later.
Zajadamy smutki, niestety.
Mhm.
Jest z nami Tomek. Również po porażce, także nie jesteśmy same.
Słuchajcie, życie jest różne. Czasem kolorowe, czasem nie.
No.
Popłakałyśmy już tyle, że już nie ma co płakać.
No.
Ale jesteśmy w tym razem. Czasem się tak zdarza.
Dokładnie.
Dostałyśmy nauczkę i nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Nie ma co płakać.
Po prostu. Będzie dobrze.
Tak jest.
Następna będzie wygrana.
Siema widzowie, znajdujemy się aktualnie na finałach seniorów. Jest sobota.
Dzień dobry.
No i generalnie kozacko wyglądają te finały, naprawdę czuję się, jakbym była na jakiejś gali. No i kurde, jest ból dupy, że jednak nie zawalczy się tutaj, ale jest też duża motywacja, żeby znaleźć się tutaj za rok, także
Na pewno, szczerze mówiąc, ja widziałam te finały nieraz, gdzieś tam, bo moja koleżanka na przykład walczyła i powiem wam, że to, co wy widzicie w internecie, to jest naprawdę nic przy tym, jak to wygląda na żywo i przeżycie musi być naprawdę niesamowite.
serio, kozak. No,
Serio, to wygląda jak jakaś gala na U F C, nie?
no, marzenie, po prostu marzenie. No i mam nadzieję, że za rok się uda, patrzcie na to, tak.
Będzie nam dane, będzie nam.
Chciałabym wam pokazać, jak wygląda medal z Imafy. Proszę bardzo, zaprezentujmy. Bardzo ładny.
Szkoda, że nie jest złoty, ale zdarza się.
Jest dobrze. Po raz ostatni pod Huma Areną właśnie wyszliśmy z finałów. No i co, wracamy do domu. Jutro rano mamy samolot o dziesiątej, także to już koniec naszego wyjazdu. Jedyna Julka z naszej szóstki zdobyła srebrny medal, także pozdrawiam serdecznie i gratulacje. No i co? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Zostawcie suba. Do zobaczenia.
Na razie miło było. <laughs>